Witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam pokazać mój kolejny odcinek z serii Przygody Rybek. Zapraszam do słuchania. Pewnego razu, kiedy ukleja płynęła sobie w trzcinowisku, zauważyła szczupaka. Szczupak był szybszy od niej, więc zawczasu postanowiła uciec. Ale zza pleców usłyszała jego głos. Pomocy! Co się stało? Zapytała ukleja. Szczupak nie mógł się cofnąć, co bardzo dziwiło ukleję. Ale w tym momencie zauważyła żyłkę w jego pysku. Pomyślała, że może to być wędkarz, który chce go złowić i powiesić jako trofeum. Ukleja wzięła ostry kamień z dna, którym przecięła żyłkę. Jestem ci bardzo wdzięczny, rzekł szczupak do uklei. Ukleja uśmiechnęła się do szczupaka, po czym szczupak zaproponował jej przejażdżkę na grzbiecie. Szczupak i ukleja świetnie się bawili. Ukleja nigdy tak szybko nie płynęła, a szczupak nie przyjaźnił się z ukleją. Kiedy szczupak odprowadził ukleję do domu, przyjaciele nie mogli uwierzyć w to, co widzieli. Szczupak zawsze chciał zjeść ukleję, a teraz się z nią świetnie bawił. Szczupak zaprzyjaźnił się w ten sposób z czterema przyjaciółmi. Mam nadzieję, że bajka wam się podobała. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów.